Witam, witam moi drodzy. Ja wiem, że był filmik z tego miejsca, ale to dzisiaj nie o tym, bo to jest chyba najdziwniejsza zmiana organizacji ruchu. Najdziwniejszy absurd drogowy. Nakaz skrętu w prawo. Tutaj sąd. Ale po co? Po co? Tak i teraz wszyscy jadą na strzałce, ponieważ jest tylko nakaz skrętu w prawo. W ogóle ja nie rozumiem tej zmiany. Wy pewnie do kierowców wprost, właściwie, że wy się denerwujecie pewnie, jak przejeżdżacie przez to skrzyżowanie, tu w prawo można jechać. A nie było wcale tak trzeba robić. Można było na przykład zmienić cykl sterowania ruchem, czyli chodzi o sygnalizację. Ale jak ktoś wyjeżdża stąd, to musi kółka robić, ponieważ nakaz skrętu w prawo, więc nie rozumiem, po co tutaj światło od tej strony. Można byłoby najprościej zmienić program sterowania. Kolejny absurd drogowy już niedługo na kanale.